Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem <clears throat> coś innego z Aldika. The Hop Foundry Snake and Black. I jest cztery procent i jest to klasyczny Snake Bite. Um, mieszanina cydru i lagera z e, dodatkiem e, czarnej e, porzeczki. Takiego zwykłego e, squasha do rozcieńczania. Nie, nie soku, jakby w Polsce było. Nie. Kordial. No, ciekawe, nie piłem czegoś takiego, ale podobno e, tacy młodzieńcy jak ja, znaczy w Anglii, prawda, w swoich em, początkach lat dwudziestych, nie? W młodości, pili coś takiego. I to było bardzo popularne. E, no nie wiem, no w Polsce się piło, że tak powiem, znaczy dziewczyny przeważnie chciały piwo z sokiem. To przeważnie był malinowy sok albo truskawkowy. E, ale nie mieszało się cydru z, z piwem i jeszcze z sokiem. E, także zobaczmy, co to jest. No jak widzicie, e, zdecydowanie czarne porzeczki dały kolor. Jest troszkę jakby było zamglone. E, piana lekko różowa. E, zdążyła już opaść, ale nawet się tworzy. W aromacie jest czarna porzeczka. I tyle. Nic więcej nie można znaleźć. Zobaczymy jak w smaku. Wasze zdrowie. No, nawet przyjemne. Chociaż przypomina to te cydry właśnie smakowe, Dark Fruits, Black Currant czy coś tam. To ma taki właśnie smak. Eee, czuć, że było tam piwo dodane. Eee, natomiast gorzej idzie z tym cydrem. Ja wiem, że już wspomniałem, że smakuje jak cydr, ale chodziło mi o sam smak tych dodanych owoców, nie o cydr jabłkowy. Tu, tych jabłek tutaj ciężko znaleźć. Oczywiście w większości tych <clears throat> koncentratów e, z supermarketu e, czarnej porzeczki, czy ciemnych owoców, czy coś w tym stylu. I jest w większości dodawany też koncentrat soku jabłkowego jako wypełniacz. To jest baza. <clears throat> Także może jakiś wpływ, ale no niestety nie, nie bardzo go tutaj czuć. E, może przez to, że ta tekstura jest dosyć przyjemna, taka delikatna, aksamitna, może to. E, musiałbym spróbować w domu pomieszać cydr e, z piwem i ocenić konsystencję. Tylko jeszcze nie wiem, w jakiej, w jakiej to było proporcjach. <clears throat> I, i, i wtedy mo-, może bym się dowiedział. No. Jak widzicie, no nie piłem tego nigdy, nigdy, także coś nowego dla mnie. E, ogólnie można powiedzieć, że jest to w miarę przyjemne. Jak ktoś lubi na przykład te cydry smakowe, te ciemne, e, owoce czy coś tam, to na pewno będzie mu smakowało. No to prawie identyczny e, jest smak. E, <clears throat> ten kordial tutaj, że tak powiem, załatwił wszystko, nie czuć nic. Jest jakaś struktura, tekstura e, shandy i, i tyle. Niemniej jednak dobrze schłodzone, zresztą tu radzą podawać w temperaturze bliskiej zera, także czemu nie, na, na lato może być fajne. E, co myślicie o tym? E, czy to jest fajne? Czy Wam się podoba? Czy piliście to? Czy też tak mieszaliście? Dajcie znać w komentarzach. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała. Tak jak w miarę podoba mi się to coś. <clears throat> Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco, no a przez to nie opuścicie żadnej nowej, ale degustacji. Prześlijcie to wideo swoim znajomym. Wasze zdrowie. Cheers!